Dzień dobry, nazywam się Józef Majda, jestem rzeźbiarzem, znajdujemy się w Centrum Kultury w Polkowicach. Chciałem przedstawić Państwu parę moich drobnych rzeźb, które w najbliższym czasie przedstawimy na wystawie w Centrum Kultury, na które chętnie zapraszam. Moje, jak gdyby, takie początki rzeźbiarstwa zaczęły się dosyć dawno, bo jak przypominam sobie, to już sięgają lat dzieciństwa. Wtedy jakieś tam zaczątki miałem i próbowałem to robić w różny sposób. Z jakimś czasem to później jak gdyby zanikło, bo pojawiła się szkoła, później pojawiła się praca, to jakiś czas miałem przestój. Później w wolnych chwilach znowu gdzieś mi tam się coś odrodziło, coś tam grzebałem, robiłem i to się tak z czasem przeniosło aż do tej pory. I w wolnych chwilach sobie tam w większości w domu coś robiłem, dłubałem. Jako tako nie wykonuję prac na zlecenie, tylko takie prace w własnym zakresie, które kolekcjonuję sobie i, i przetrzymuję w domu. Teraz pracując w Polkowicach, w Centrum Kultury, jest, mam taką możliwość jak gdyby dalszego kształcenia w tym kierunku i, i pokazania to na jak gdyby dla ludzi, że można coś zrobić, nie mając, tak jak w moim przypadku, nie mając żadnej wiedzy w tym kierunku ani wykształcenia. Możliwości są nieograniczone. Zawsze można wydobyć z drzewa wszystko, co, co się chce. Tak samo jak i w malarstwie można na płótnie wyciągnąć. To tylko zależy od wykonawcy, co chce widzieć w tym i na jakie po prostu, jaki ma talent, jakie ma możliwości, nie? Ale tu są ogranicz- nieograniczone raczej możliwości. Tutaj też mamy taki właśnie krzyż wykonany z Z drzewa lipowego. No, to było odwzorowane ze starego właśnie materiału, który był mocno zniszczony. Też w pewnym stopniu był poddany renowacji. Dorabiane było bardzo dużo elementów, bo był w bardzo kiepskim stanie, ale byłem to w stanie wykonać i, i przywrócić go do, jak gdyby do stanu pierwotnego. I z tego też zrobiłem jak gdyby taką kopię w lipie, bo to jest wykonane drzewo świerkowe, bodajże to jest świerk, ale też nadaje się do rzeźbienia. Kiedyś będąc w lesie zauważyłem właśnie taki odłam, przewrócony był bardzo stary dąb i to taka była jak gdyby oderwana połać, to wyglądało jak deska, to musiało kupę lat tam leżeć i to po prostu sobie przyniosłem. Widziałem w tym, że można coś z tego zrobić i taką jakąś tam miałem wizję i, i przerobiłem to w ten sposób. Odczyściłem trochę to, wyciąłem tam otwór i wkomponowałem właśnie tą postać w środek wykonaną w lipie. Zainteresowań mam wiele różnych. Stolarstwem się interesuję, poza tym też jakąś renowacją starych mebli, ale to tylko w takim zakresie wąskim, bo na większy nie ma czasu po prostu. Tak, w jakimś wąskim zakresie coś tam można sobie porobić, żeby wypełnić tą jak gdyby taką pustkę między pracą a nocą. <laughs> Zajmowałem się też pszczelarstwem i z tego względu robiłem tak dla siebie barcie rzeźbione w lipie, w kłodach różnego po święte Ambroży, czy jakieś tam niedźwiadki różne. I tu tak jeszcze jak wspomnę, większość tych prac, które wykonałem, będzie można obejrzeć w Centrum Kultury w Polkowicach, na które serdecznie zapraszam. I być może ktoś, kto popatrzy na, na moje prace, obudzi się w nim jakiś tam duch wykonywania własnej rzeźby.